Siemanko, witam was wszystkich, witam szczególnie mamę i inne mamy. Witam moich subskrybentów i tych, którzy walą w chuja. Zapraszam na kolejny odcinek. Mam tutaj serce dla mojej mamy. O, z tej i, i z tej strony pokażę. Tutaj mam jeszcze też wierszyk, który przygotowałem. No to daję. Jeszcze gulnę sobie tylko. Mamo, mamo, coś ci dam. Dam ci serce, które mam. A w tym sercu gandzi kwiat. Mamo, mamo, żyj sto lat. Bang. Jaraj się. Handluj z tym gimbie. Do przygotowania takiego serca użyłem tylko nożyczek i moich zgrabnych palców. Wystarczy troszeczkę ponacinać, poprzygniatać. Tutaj był top y, z szóstki, zrobiło się cztery, jest naprawdę zbity i jest super. Taki prezent dajesz swojej mamie. Myślę, że na pewno go przyjmie, ale potem wracasz pierwszego czerwca na Dzień Dziecka i jarasz z nią blanta. Oglądajcie. Uuu, łamie się. Uuu, kocham cię, mamo. Uuu, wszystkiego najlepszego. Zdrówko.